Dzień dobry, nazywam się Patrycja Zwolan, jestem prezesem Fundacji Societas Vitae SoVi i dzisiaj właśnie na tym rynku robimy akcję Oddaj krew w hołdzie bohaterom Powstania Zamojskiego. To jest bardzo ważna akcja dla nas, jako Polaków, żebyśmy właśnie uczcili naszych bohaterów, tym bardziej, że Powstanie Zamojskie jest bardzo mało znane, a jest bardzo ważne dla nas, dla Polaków. Także cieszę się, że możemy tutaj być, że każda osoba, która tutaj przyjdzie i odda krew, dostanie tego typu koszulkę, którą właśnie mam dzisiaj na sobie, z napisem Oddałem krew w hołdzie bohaterom Powstania Zamojskiego. Teraz jeszcze w międzyczasie na scenie na Rynku Wielkim jest koncert pieśni Powstania Zamojskiego. Koncert, który jest dla nas bardzo ważny, ponieważ te pieśni na nowo dostały nowe życie tak naprawdę. Więc cieszymy się, że nasza młodzież, nasze dzieciaki, jak również dorosłe osoby mogą dzisiaj właśnie zaśpiewać, a my możemy przedstawić ten aspekt artystyczny dzisiaj przy tym wydarzeniu Oddaj krew w hołdzie bohaterom Powstania Zamojskiego.
Fundacja wspiera i przypomina tą historię, która jest zapomniana. Dlaczego to wydarzenie jest tak ważne, żebyśmy do tych powstańców powracali, żebyśmy o nich nigdy nie zapomnieli?
Dlatego, że właśnie to jest nasza tożsamość narodowa. My wiemy, że jesteśmy Polakami. My jesteśmy stąd, z tej Zamojszczyzny i kiedy my zapomnimy o tej historii, kiedy my zapomnimy o tych bohaterach, tak naprawdę nie wiadomo, w którym kierunku pójdziemy, nie wiadomo, w którym kierunku pójdzie ten nasz dzisiejszy świat. Dlatego ważne jest, żebyśmy pamiętali, pamiętali o tym właśnie, co się dzieje i o tej naszej historii, o tej naszej tożsamości narodowej.